Panie marszałku, szanowny panie ministrze. panie ministrze, to jest mój ulubiony pan minister, wiceminister Reneman, który jeszcze nie przyjął ani jednej, no może jedna malutka nasza y, popraweczka do innych ustaw. Ale dzisiaj o panu ministrze powiem coś dobrego, bo szanowni państwo, Prawo i Sprawiedliwość jest konstruktywną opozycją. Nie dość, że zgłasza y, y, propozycję poprawek, to jeszcze w trakcie. Y, można powiedzieć, prac nad regulacjami ustawowymi, zgłaszamy do Ministerstwa Finansów nasze uwagi. Tak zrobiliśmy w przypadku tej, tego projektu ustaw, zgłosiliśmy nasze stanowisko i. Mogę powiedzieć tutaj jedna uwaga została uwzględniona? Zgłosiliśmy nasze stanowisko co do samego projektu, którego za bardzo intencji nie rozumiemy, bo rzeczywiście Szanowna Pani, przed chwilą sprawozdawca poseł mówiła o jakimś bardzo ważnym problemie do rozwiązania, natomiast nie usłyszeliśmy ani razu odpowiedzi na proste pytania. Ile tych procesów włączenia niepublicznych funduszy nie doszło do skutku z uwagi na brak osiągnięcia w większości co najmniej dwóch trzeciej ogólnej liczby certyfikatów inwestycyjnych? scene. Nie mamy tutaj żadnej wiedzy. My nie wiemy, kto w ogóle jest inicjatorem faktycznym tej propozycji ustawowej. Prosiliśmy Ministerstwo Finansów o informację o funduszach, które przykładowo jeden uczestnik posiada więcej niż połowę certyfikatów inwestycyjnych, ale mniej niż dwie trzecia, w konsekwencji czego nie można połączyć tych dwóch funduszy bez zgody mniejszości. Tu również nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Ale tak jak powiedziałem, chcę powiedzieć jedną dobrą rzecz, dlatego że nasze zdanie jest póki co wstrzymujące przy tej ustawie, bo nie widzimy ani większego powodu, żeby ją przy, przyjąć, ani większego powodu, żeby ją odrzucić, to jednak musimy docenić stronę że, rządową, że na wyraźne pytanie, czy projektowany artykuł 208ZZ i ustęp 9 ustawy o fun funduszach stanowi lek specjalist w stosunku do artykułu 142 ustęp 2, uzyskaliśmy jedyną merytoryczną odpowiedź pana ministra Juranda Dropa, tak, stanowi. To akurat jest ważna e, informacja z perspektywy dyskusji e, na forum e, sejmowym. Natomiast chcę podziękować tutaj e, wicedyrektorowi Departamentu e, Rozwoju Rynku Finansowego w Ministerstwie Finansów oraz panu naczelnikowi Wydziału Rynku Kapitałowego, dlatego że e, e, jest rzeczywiście informacja, że dostrzegając potrzebę usprawnienia praktycznego zastosowania dodanych przepisów w zakresie ułatwień w łączeniu niepublicznych zamkniętych funduszy inwestycyjnych Ministerstwo Finansów zaproponuje wydłużenie w artykule 208 zci nowym ustępem 9 terminu zawiadomienia o planowanym ponownym zgromadzeniu inwestorów z 7 do 10 dni. Dlaczego tak się, szanowni państwo, stało? Dziękuję za to. Dlatego, że na komisji przedstawiliśmy jako konstruktywna opozycja cały tak zwany przykładowy timeline procesu połączenia, który dowodził, że ktoś się nad tym projektem ustawy do końca nie zastanowił, bo przepisy na siebie, terminy na siebie nachodziły ale ta drobna uwaga została zaakceptowana. Natomiast jako konstruktywna opozycja zgłaszamy kolejną poprawkę, naszym zdaniem doprecyzującą cały ten proces. Poprawka, która ma na celu wydłużyć z 7 do 14 dni termin na zwołanie kolejnego przed planowanym terminem ponownego zgromadzenia inwestorów. Zgromadzenie inwestorów funduszu w celu uzyskania zgody zgromadzenia inwestorów na połączenie naszym zdaniem jest to logiczna poprawka wynikająca właśnie z analizy tego timeline'u mam nadzieję szanowny panie ministrze że podejdzie pan nie politycznie tylko konstruktywnie do naszych poprawek bo tak jak powiedziałem przetestowaliśmy w dyskusji nad tym projektem dotyczący można powiedzieć zasad łączenia funduszy, chociaż nie mamy pojęcia, kto tak naprawdę jest tu prawdziwym interesariuszem. Przetestowaliśmy nowy sposób komunikacji z Ministerstwem Finansów, wysłaliśmy nasze stanowisko, naszych y, y, ekspertów, prawników. Okazuje się, że rzeczywiście potrafimy trafić y, do strony rządowej, ponieważ jeżeli strona rządowa potrafi przyjąć nasze y, postulaty i sama zgłosić je y, autopoprawkę, no to ta legislacja jest oczywiście lepsza. Tak właśnie, Szanowni Państwo, podchodzi konstruktywna opozycja prawo i sprawiedliwość do y, Pracy w Komisji do Spraw Deregulacji i w ogóle do pracy w polskim Sejmie. Podsumowując, Szanowny Panie Ministrze, chcemy dalej uzyskać odpowiedzi na te pytania, które przed chwileczką wybrzmiały. Na tym etapie czekamy na decyzję w sprawie poparcia ewentualnie naszej poprawki, która zostaje w tej chwili złożona na ręce Szanownego Pana.